Stało się już tradycją, że z okazji Dnia Babci i Dziadka wychowankowie Domu Małych Dzieci w Jaworze co roku odwiedzają Dom Pomocy Społecznej w Jaworze. Dyrektor Domu Małych Dzieci w Jaworze, Irena Buturla-Jamrozik, wspólnie z wychowankami oraz wychowawcami placówki odwiedziła pensjonariuszy Domu Pomocy Społecznej.
Stało się to już tradycją, że jesteśmy u naszych seniorów z wizytą. Z okazji Dnia Babci, Dziadka dzieci przygotowały na tą okoliczność piękny program artystyczny, wystąpiły z pięknymi wierszykami oraz piosenkami, a także dużą niespodzianką dla naszych pensjonariuszy, dla Domu Pomocy Społecznej były przygotowane przez nasze dzieci prezenty.
Dzieci wystąpiły z programem artystycznym przygotowanym specjalnie na tę okazję. Na twarzy mieszkańców Domu Pomocy Społecznej widoczne były niejedne łzy wzruszenia.
To było ważne spotkanie w dniu dzisiejszym. Dzieci i seniorzy nawiązali więź międzypokoleniową. Dzieci z występem, mieszkańcy z oddanym sercem i z radością. Mieszkańcom pozwala obecność dzieci na wzbudzenie serdeczności, na radość, na uśmiech na twarzy, na wzruszenie. Te spotkania są potrzebne i myślę, że dzieci będą odwiedzały mieszkańców, a mieszkańcy będą oczekiwali ich przybycia i wspólnych radości, które daje takie spotkanie.
Po artystycznym występie wszystkie dzieciaki złożyły życzenia i wręczyły własnoręcznie przygotowane prezenty. Wesołą uroczystość dodatkowo uświetniły wspólne tańce z pensjonariuszami.
Ogólnie było bardzo sympatycznie, dzieci były bardzo zadowolone i bardzo chętnie przychodzą zawsze tutaj do naszych seniorów.